F jeden Pasja kropka P L. Po dwóch klipach promocyjnych, po tańcu z kangurami, po konkursie piękności, po rozstrzygnięciu orzeł, reszka i po prezentacji wszystkich moich kochanek, dzisiaj nietypowo, inaczej jak na moje standardy, jak na standardy F jeden Pasja kropka P L. Dzisiaj chciałem Was zaprosić tak na luzaku, tak weekendowo, tak bez żadnych większych zobowiązań i obciążeń czasowych do obejrzenia klipu. Po prostu zebrałem w nim wiele ciekawych, interesujących, przełomowych i zapierające dech w piersiach momentów z historii Formuły jeden. Nazwałbym to, że dziewięćdziesiąt procent tych wszystkich sytuacji widziałem na żywo. Resztę widziałem z retransmisji i wiem, że warto to znać. E, warto posiadać tą podstawową wiedzę, e, ponieważ ona w jakiś sposób, sądzę, jest reprezentatywna dla ogółu Formuły jeden i można przez to sobie wyrobić naprawdę, e, ciekawe zdanie i ciekawe spostrzeżenia na temat królowej motorsportu. A więc dzisiaj, moi kochani uczniowie, mam dla Was zadanie domowe. Siadacie sobie w Waszych fotelikach, odpalacie ten klip raz, drugi, a potem we wtorek o dwudziestej widzimy się i ja Wam jako Wasz belfer, e, Wam to wytłumaczę, dlaczego warto to wiedzieć, dopowiem swoje, e, anegdoty, swój kontekst, nadam temu wszystkiemu realne kształty i mam nadzieję, że po raz kolejny dam Wam kolejny powód, dlaczego warto pasjonować się Formułą jeden. Tak, F jeden Pasja kropka P L. Do zobaczenia. Cześć.
Around and uh, you see the sky, then you see the ground, you see the sky, and uh, you know exactly where you are, and you keep moving, moving. You want to stop. Then the car stopped. I saw a little space to go out, and I said I go out quickly.
Hamilton moves out and has to go round the outside with Kimi Raikkonen. Can he take the lead of the Italian Grand Prix? Yes, he can. The championship leader has come to Monza and he is going to win once more as Hamilton takes.